Moi drodzy, witam Was serdecznie z Galerii Poznania. Znajdujemy się w nowo otwartym salonie Lego. Ze mną pan Łukasz Gaszyński, dyrektor generalny Lego Polska, Ukraina i krajów nadbałtyckich. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie dyrektorze, dlaczego Poznań i dlaczego Poznania?
Poznań był naszym po Warszawie i Wrocławiu pierwszym i najważniejszym wyborem. Przede wszystkim ze względu na koziołki, po drugie Jeżycjadę, a po trzecie kolejorza.
No właśnie, panie dyrektorze, zauważyliśmy tutaj piękną konstrukcję koziołków poznańskich. Czy to jest taki lokalny akcent każdego salonu Lego właściwie? Do tego już przyzwyczailiście klientów.
Tak, staramy się, na całym świecie mamy ambicje, żeby w każdym otwieranym nowo sklepie umieścić pewien element, który będzie nawiązywał do właśnie tego miejsca i będzie bardzo silnie z nim związany. Dla Poznania oczywiście koziołki.
Oczywiście koziołki, czy już nie musimy się wybierać o 12 na stary rynek, bo wszystko mamy tutaj, tutaj cały czas te koziołki się trykają. Zauważyłem też bardzo dużo konstrukcji dla dorosłych. Oczywiście przejdziemy do konstrukcji dla dzieci, ale te konstrukcje dla dorosłych są bardzo ciekawe. Czy mógłby pan wspomnieć o paru takich elementach?
Tak, jakby to, czego doświadczamy w ostatnich latach, to jest zdecydowanie silniejsze zainteresowanie dorosłych marką Lego i nie tylko poprzez zabawę z dziećmi, która jest super ważna i jest tak naprawdę dla nas elementem, który buduje naszą dumę, dlatego że im więcej czasu spędzamy z dziećmi na zabawie, tym ten kontakt pomiędzy rodzicem a dzieckiem jest lepszy. Ale co ciekawe, dorośli fani Lego znajdują w naszych produktach bądź to realizację swoich pasji, bądź sposób na uspokojenie się, na relaks, na odstresowanie po męczącym dniu. Jakby te motywacje są bardzo różne i zarówno mamy w portfolio produkty niewielkie, małe, na przykład kwiaty. Mamy całą serię Botanical, gdzie możemy zbudować rośliny i postawić je w eksponowanym miejscu w pokoju, bądź też zbudować na przykład stadion. <laughs> I na przykład i nie może.
Santiago Bernabeu, prawda?
To jest zestaw, który wymaga kilkudziesięciu, jeżeli nie więcej godzin budowania, więc jest to również wyzwanie. Są tacy dorośli, którzy lubią wyzwania i również staramy się zaadresować te potrzeby.
Tak, ale możemy na przykład się ze znajomymi spotkać i wspólnie wykonywać te wyzwania. To jest niesamowite, prawda, że to jest też gra zespołowa.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Dla fanów z kolei motoryzacji mamy zestawy pojazdów, samochodów, Ferrari, Porsche, w zależności od tego, kto co lubi.
Tak, i co jest jeszcze ciekawe, że jest zestaw Friends, czyli przyjaciele, czyli też coś dla fanów telewizji, niekoniecznie musimy oglądać przyjaciół w telewizji, możemy też dom przyjaciół zbudować.
Możemy zbudować dom przyjaciół. Są również zestaw Przyjaciele był absolutnym hitem zeszłego roku. Do niego zostały wyprodukowane elementy uzupełniające, więc można w tej chwili już budować kolejne warstwy niejako tego zestawu.
Super, czyli świetny pomysł na spędzanie wolnego czasu, a co dla dzieci w takim razie?
Dla dzieci mamy klasyczne zestawy zarówno od najmłodszych dzieci, Duplo, poprzez City, Friends. Nie mówię specjalnie dla dziewczynek, ponieważ dziewczynki bawią się wszystkim. Dziewczynki bawią się bez ograniczeń, tak samo chłopcy bawią się Lego bez ograniczeń i bardzo staramy się uważać na to, żeby nie szufladkować naszych linii w zależności od płci.
Tak, czyli dzieciaki mogą sobie po prostu same wybrać, w co będą chciały się bawić. Panie dyrektorze, a jeszcze pytanie o pracę w takim salonie Lego. Bo myślę sobie, że to nie jest tylko praca, to jest pasja. Jak też patrzyłem tutaj na pracowników nowego salonu Lego w Poznaniu, to są pasjonaci, prawda?
To są pasjonaci. W naszym procesie rekrutacyjnym bardzo dużą uwagę kładziemy na właśnie ten element emocjonalny, nie tylko umiejętności kontaktu z klientem, czy też umiejętności komunikacyjne, ale właśnie to serce, dlatego że to jest dla nas niezwykle istotne.
Tak, czyli możemy tutaj przyjść i też powiedzieć, co nas interesuje, ile czasu chcemy spędzić i pracownicy salonu Lego są w stanie nam doradzić, co możemy kupić, co możemy zabrać do naszego domu i co może stać się częścią naszego domu.
Absolutnie tak. Nasze sklepy nie tylko są miejscem, gdzie możemy zobaczyć jak najszerszy asortyment produktów, gdzie możemy ich dotknąć, możemy zobaczyć modele, jak te produkty wyglądają naprawdę, ale również możemy uzyskać to wsparcie, doradztwo, pewną podpowiedź od osób, które znają się na tym i są niezwykle kompetentne. Dlatego to jest ten element unikalny z punktu widzenia doświadczenia zakupowego, które chcemy oferować.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Ja w takim razie popatrzę jeszcze, co tutaj mamy ciekawego w tym salonie, jakie konstrukcje. Myślę, że w każdym z nas jest trochę, trochę dziecka, więc ja na pewno też coś znajdę dla siebie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, zapraszam serdecznie.